Tajemnica, to bardzo o której wszyscy wiedzą.
Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Gothic 2 Noc Kruka.
Teraz to już Słyszałam co.
Ostatnio, <clears throat> przepraszam bardzo, zacięliśmy się na tym, że nie mogliśmy przystąpić do wodnego kręgu. I tak, zwróciliście mi na pewną rzecz uwagę. Aha, jeszcze tak poza tym. Miałem chwilkę czasu, żeby tam sobie poekspić, dlatego że wychodzi na to, że musimy już wejść do drugiego rozdziału, więc mopki się zrespią, więc wybiłem tam co się dało, na przykład koło wykopalisk i tak dalej, i tak dalej. Pozbierałem dużo kamiennych tabliczek też przy okazji, więc wbił nam się level. Wbił nam się level i zainwestowałem oczywiście w procent walki bronią jednoręczną. Mamy teraz 49%, czyli praktycznie 50% na zadanie krytycznych obrażeń. Także tak jak idziemy teraz w siłę i oczywiście broń jednoręczną, chociaż jak już mówiłem, procent na trafienia krytyczne jest trochę chyba bardziej pożądany niż siła. I tak, to dostaliśmy level. Aha, no i właśnie, nie mogliśmy Vatrasowi powiedzieć coś o zaginionych ludziach. Aha, mam też tą orkową zgubę, jakby ktoś tam mówił. Wymagana siła 130. Dobra. <laughs> Po prostu nie przeczytałem tej wiadomości. Wiecie dlaczego? Bo przeczytałem ją za pierwszym razem, jak ja zabiłem Dextera. A później wczytywałem, by zabić jak najwięcej bandytów wtedy. I później nie przeczytałem po prostu tych rozkazów. I zwróciliście mi słusznie uwagę. Pierwszy raz ktoś mi zwrócił uwagę na Facebooku, dlatego że jak mam jakiś problem, to od razu piszę na Facebooku, tam od razu mam odpowiedź, a odcinki są różnie tam oczywiście publikowane, więc z różnym opóźnieniem mogę to przeczytać. A czasami nagrywam do przodu, nie?
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara.
Dobra, zamknij się, Vatras. I teraz mamy już wszystkie informacje, które możemy przekazać Vatrasowi.
Co do tych
Tak?
Wiem, gdzie przebywają zaginieni.
Czego udało ci się dowiedzieć?
Porwano ich i zabrano w odległy kraniec wyspy Khorinis. Zrobił to niejaki Kruk.
Co daje ci pewność, że tak rzeczywiście było?
Czytałem jego rozkazy. Okoliczni bandyci pracują dla niego. Patrz.
Dobra robota. A już zaczynałem się bać, że nigdy nie zdołamy odkryć prawdy.
No i co teraz?
Jestem gotów wstąpić w szeregi wodnego kręgu.
Dostarczyłeś swą wiadomość lordowi Hagenowi?
Nie, jeszcze nie.
Więc się pośpiesz. To wiadomość ogromnej wagi.
Spoko zią, w takim razie... A, no tak, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, bo zapomniałem, dopiero sobie później przypomniałem jak... Właśnie ekspiłem. Musimy przecież oddać questa, bo oczyściliśmy latarnię morską Jacka.
No i warto mu o tym powiedzieć, nie? Dostaniemy jakieś tam punkty doświadczenia. A było to dosyć trudne. Dlaczego oni tak dziwnie są sfrizowani?
Nie mów.
No, a później pójdziemy do Lorda Hagena, będziemy musieli... Jeżeli chodzi o ten list, o którym on nam mówi, to niestety, ale list dotyczy tego od najemników. Jack.
Hej!
Jack.
Nie musisz się już martwić o bandytów zajmujących twoją latarnię.
400 punktu doświadczenia.
Naprawdę? Świetnie. Nareszcie mogę wrócić do pracy. Chodź ze mną do latarni. Jest z niej wspaniały widok na morze.
Widziałem wszystko. Widziałem, widziałem. Ktoś też mówił, że paczka bagiennego ziela jest gdzieś tutaj. Zaraz zobaczmy. Nie, tu N. Paczka z zielem. Najemnik Cifer stracił paczkę bagiennego ziela. Podejrzewa, że ukradł ją Bodo. I najprawdopodobniej ta paczka jest tutaj. Ale pilnuje jej pewien brzydal. Jakiś tam strażnik z koziej dupy, za przeproszeniem. Zapiszmy.
Ej, nie masz tu czego szukać, zrozumiałeś?
Kim jesteś?
To nie twoja sprawa. Ja tu jestem szefem, jasne?
Szefem? Czego? Tych skrzyń?
Magazyn jest pod moim nadzorem, zrozumiałeś? Więc spływaj, bo dostaniesz po łbie.
Spoko. Albo nie. Hehe. Jakiś strażnik, którego mogliśmy od razu zabić. Dziwne. Więc nie powinniśmy mieć chyba większych problemów z tym, że ktoś będzie nas chciał tutaj zaciukać lub będzie do nas miał jakieś wąty, jeżeli chodzi o zapłacenie grzywny. Dobra, mamy 5 miksturek leczniczych. To się przyda na pewno. Ale jeszcze tutaj jest kufer i tu jest paczka z zielem. Ciężka, lepiąca się paczka, śmierdząca bagiennym zielem. Czyżbyśmy musieli ją oddać Ciferowi? Najprawdopodobniej tak. Jeżeli będziemy na farmie Onara, to mam nadzieję, że nie zapomnę mu tego oddać, żeby dostać jakieś tam punkciki doświadczenia. No to co? Lecimy do Lorda Hagena. Oddamy mu ten list. Przyjmiemy od niego kolejne zadanie i także Watras będzie dla nas miał kolejne zadanie.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Dzięki czemu uzyskamy list polecający do Saturasa. Będziemy mogli się w końcu wybrać do tego Jerkandaru. Zobaczymy, czy uda nam się sprostać tym wszystkim nowym wyzwaniom i nowym potworom, nie?
Czy jesteśmy już tak wykokszeni, czy nie?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Powiem wam, że nie mam większych problemów z ubijaniem tutaj niektórych bandziorów. No oczywiście ci w latarni morskiej byli wyjątkowo twardzi, ale czy tacy twardzi wszyscy będą w Jerkandarze?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Zobaczymy. Zobaczymy. Pewnie większość z was i tak już grała w Gothica.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
No właśnie, powiedzcie szczerze, czy ktoś ten...
Powinien być mądrzejszy.
Czy ktoś nie grał w Gothica? Ciekawe. No, jest bardzo dużo młodych ludzi, którzy wszyscy grali w Gothica. Nie wiem, dlaczego on jest tak popularny wśród młodych, bo to w końcu stara gra. Ale ciekawe też, czy ktoś nie grał w ogóle w Gothica. Nie chcę... Podejdziemy do niego blisko. Co jest co? Ingmar. Dobra, z nimi porozmawiamy sobie może. Albo, kurde, ciekawe, czy oni mają dla nas jakieś zadania. Czy ktoś wie, czy te paladyni, jacyś takie NPC paladyni mają dla nas jakieś zadania, czy nie? Ingmar na przykład. Nie chce mi się z nimi rozmawiać w tym momencie, bo muszę porozmawiać z Lordem Hagenem. Okej.
Przynoszę propozycję rozejmu od jednego z najemników.
Pokaż.
Pokaż, na co cię stać.
Znam generała Lee. Znam też okoliczności, w wyniku których trafił jako więzień do kolonii. Uważam go za człowieka honoru. Jestem skłonny go ułaskawić, ale tylko jego. Jego ludzie zostaną na miejscu. Większość z nich to pozbawione skrupułów łotry, które trafiły tu zasłużenie. Oni nie mogą liczyć na moją łaskę. Czy to wszystko?
No, niekoniecznie.
Armie ciemności zbierają się w pobliżu miasta, w Górniczej Dolinie.
W dolinie? Wysłałem tam oddział moich ludzi. Doniesiono mi, że przełęcz jest zajęta przez orków. Ale pierwsze słyszę o armiach ciemności. Czy to jakaś sztuczka, która ma mnie skłonić do zawarcia przymierza z najemnikami?
Nie.
A co to niby za armia?
Nie. Nie i tyle.
Stado smoków, którym towarzyszy horda równie groźnych istot.
Smoki? Stare pisma głoszą, że ostatnie smoki widziano setki lat temu. Dlaczego miałbym ci uwierzyć, co?
Tu nie chodzi o to, czy mi wierzysz, tylko czy możesz sobie pozwolić, żeby mi nie wierzyć.
O kurde, mądrze powiedziane.
Dopóki nie przedstawisz mi jakiegoś dowodu, nie wyślę tam żadnych nowych ludzi.
No to jakich dowodów mam ci dostarczyć?
A więc mam ci dostarczyć dowodów?
Co, łeb smoka?
Dokładnie tak. Zejdź przełęczą do Górniczej Doliny. Na miejscu poszukaj naszej ekspedycji, a gdy ją znajdziesz, porozmawiaj z kapitanem Garondem. Jeśli ktoś może coś powiedzieć o tej sytuacji, to właśnie on. Jeśli Garond potwierdzi twoje słowa, będę skłonny ci zaufać.
Czy to znaczy, że przekażesz mi oko Innosa?
Oko Innosa. Niech będzie. Przynieś mi niezbity dowód, a dopilnuję, żebyś dostał ten amulet.
Mam na to twoje słowo?
Tak, masz moje słowo.
Słowo paladyna. Dobrze. Dobrze, dobrze.
Jak mam się dostać na przełęcz?
Dam ci klucz do bramy prowadzącej na przełęcz. Dalej musisz jednak radzić sobie sam. Tej drogi pilnują stada orków. Niech Innos będzie z tobą.
O, rozdział 2. Powrót do kolonii! Czyli co? Jak to Bez jedzie na kolonię. Będzie woda, będzie...
Co ci wiadomo na temat oka Innosa?
<clears throat> Dobra, mniejsza.
To święty artefakt. Stare przepowiednie łączą go ze smokami, ale głoszą również, że tylko wybraniec Innosa może nosić ten amulet.
A my to kto jesteśmy? No jasne, że wybraniec Innosa. Dawaj ten amulet.
Co was sprowadza do Khorinis?
Wysłano nas z misją wagi państwowej. Otrzymaliśmy rozkaz od samego króla Rhobara. Mówiłem ci już, że wysłaliśmy ekspedycję do Górniczej Doliny. Po to tu właśnie przybyliśmy.
<laughs> Króla Robala. <laughs>
Co twoi ludzie robią w Górniczej Dolinie?
No dobrze, skoro i tak się tam udajesz, mogę ci chyba powiedzieć. Chodzi o magiczną rudę. Dzięki niej możemy jeszcze wygrać tę wojnę. Bez oręża wykonanego z tej rudy, królewska armia nie ma żadnych szans w starciu z elitarnymi oddziałami orków. Wracamy na kontynent, gdy tylko załadujemy całą rudę na statek.
A więc przegrywamy tę wojnę?
I tak powiedziałem ci zbyt wiele.
No ładnie. No ładnie. Niezbyt ciekawe informacje. Ale okej. Dobra. Mamy informacje co do tego, po co są tutaj paladyni.
Innos karze sprawiedliwie.
I je trzeba przekazać też Garvelowi. Ale zanim to sobie podejdzie...
To naprawdę mój problem.
Przepraszam bardzo, jak ty się nazywałeś?
Wiesz,
Kto ty jesteś?
To było oczywiste od dawna.
Coś nowego?
Tacy jak ty nie mają tu czego szukać.
trzymam się od...
Tutaj mieszkają szanowani obywatele. Jeżeli kiedyś uda ci się zdobyć bogactwo i szacunek,
Co? Jaki gbur? Wypierdzielaj, frajerze. Dobra, po drodze idziemy do Vatrasa. Ale jeszcze też zahaczymy o Garvela później, żeby mu oddać te wiadomości co do tego, co robią paladyni
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
tutaj.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
A ten dalej, kurde. Jak? Normalnie, ale z niego bije pasja.
Mam wiadomość dla mistrza Isgarota. Strzeże on kaplicy przed klasztorem. Jeśli podejmiesz się wykonać to zadanie, będziesz mógł sam sobie wybrać nagrodę.
KK, no problem.
Możesz na mnie liczyć.
Świetnie. Zabierz zatem tę wiadomość i wybierz jeden ze zwojów z zaklęciami. Gdy dostarczysz wiadomość, otrzymasz odpowiednią nagrodę.
No fajnie, czyli mogę sobie tutaj wziąć nie dość, że na początku zwój, to jeszcze później nagrodę. Fajnie, fajnie. Zaklęcie uzdrawiające nie. Zaklęcie światła nie. Lodową strzałę, jasne, że tak.
Daj mi lodową strzałę.
Dobrze. Ruszaj teraz w drogę do mistrza Isgarota.
Jestem gotów w... O, właśnie.
Jestem gotów wstąpić w szeregi wodnego kręgu.
Dostarczyłeś swą wiadomość lordowi Hagenowi?
Owszem, nakazał mi jednak udać się do Górniczej Doliny i dostarczyć mu dowód na potwierdzenie moich słów.
Sam musisz zdecydować, co dalej. Dla mnie liczyło się dostarczenie wiadomości. To, czy paladyni podejmą jakieś działania, czy będą czekać na dodatkowe dowody, zależy już od Hagena. Co do ciebie, dowiodłeś swej wartości. Zostaniesz jednym z nas. Będziesz podróżował po tej krainie i wypełniał wolę Adanosa. Niniejszym daję ci pierścień wody, oby pomógł ci znaleźć sojuszników i utrzymać wraz z nimi równowagę tego świata. Niech cię Adanos chroni. Idź teraz poznać swych współbraci. Czekają na ciebie w gospodzie Martwa Harpia, gdzie powitają cię wśród nas. Chyba znasz to miejsce. Znajduje się na drodze do farmy Onara. Nie zapomnij założyć pierścienia, tak aby twoi bracia mogli cię po nim rozpoznać.
No nie, wcale nie wiem. Oddamy mu te kamienne tabliczki. Tak, wszystkie zebrałem. Czarne wszystkie chyba zebrałem tutaj. Więc oddajmy mu to.
Świetnie. Przyjmij w nagrodę te kilka zwojów.
Tutaj nie ma chyba różnicy z tego, co widziałem i czytałem, oddawać raz, a dużo, niż jakbym oddawał pojedynczo. To by było chyba tyle samo. Dobra, lecimy do Garvela. Po drodze do Isgarota wstąpimy do Martwej Harpii. Tam będzie imprezka w ogóle, parapetówka, będzie, nie wiem, jak to można nazwać, chrzciny naszego Beziego.
To naprawdę nie mój problem.
I być może zahaczymy o farmę Onara, oddamy tą paczkę z zielem. Nie ty, Garvel. Gdzie jest Garvel? Tam jest Garvel, dobra.
Wcale mnie to nie dziwi.
Do Garvela. Ile dostaniemy punkcików doświadczenia?
Wiem, co tu robią paladyni.
100 tylko.
Naprawdę? Powiedz!
Paladyni nie przybyli tutaj dlatego, że spodziewają się ataku orków. Ich celem jest zdobycie magicznej rudy z Górniczej Doliny. Kiedy tylko ją zdobędą, powrócą na kontynent.
Dziękuję za informację. Wygląda na to, że mamy całą masę czasu na ukończenie naszego statku.
No... Bezi mu zapomniał powiedzieć o tym, że trochę przegrywamy wojnę. Ale niech żyje sobie gościu w błogiej niewiedzy na ten temat.
Czy ciąć? Czy ciąć w drodze do martwej harpii? Zaczął się drugi rozdział, więc możliwe, że coś ciekawego i innego spotkamy na naszej drodze do martwej harpii. Siema, strażnik miejski. Teraz też się zastanawiam właśnie, czy najpierw iść do Isgarota, czy najpierw podejść do Isgarota, czy najpierw iść do martwej harpii. No właśnie, jeszcze musimy przecież założyć ten wspaniały pierścień na palucha.
On po prostu za dużo gada. Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Czy coś tutaj zaraz za zakrętem już nam się zrespiło, czy jeszcze nie? Dobra, zapiszmy sobie. Lepszy sejwik, nic, nic. W ogóle strasznie się ciągnie ten Gothic, nie? Ale dobrze, ja się w nim czuję okej. Wilcy, tak? Zapraszam serdecznie do tańca. Let's dance! Ja! Ugryzł mnie, a to niedobry wilczur. Kogoś jeszcze mamy tutaj na naszej drodze spotkamy? Oho, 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 oho. Jezu, ze wszystkich stron nas coś tutaj jedzie. Siema, wilczek. Dobra, innymi w ogóle tam tymi krwiopijcami i tak dalej zajmę się później. Ja teraz biegnę wykonywać zadania, a nie będę jakieś ochłapy tutaj zbierał po 50 punktów doświadczenia. No, zaraz mi wyskoczy <laughs> ten cieniostwór na drodze i będzie dupa. Nawet nie będzie musiało być wrogów kupa. Wystarczy tylko cieniostwór. Chociaż, no, tak jak już kiedyś mówiłem, takie silniejsze stworzenia, potwory, możemy łatwo ubić, podprowadzając takiego potwora pod ścianę i to jest chyba najtrudniejsze. Ale później machać prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo i jest ewidentnie cacy. Cześć, kretek. Ej, jaki twardy skuba. Co on mi zrobił? Co mnie przerzucił, gościu? A, nie zbieram tego, co on tam wyrzucił. Po drodze jest martwa harpia, więc może do martwej harpii wstąpimy. Tutaj na pewno będzie pełno ścierwojadów koło tej karczmy. Teraz będzie słychać, jak mlaskają na pewno. Nie mówiłem, po lewej były ścierwojady. Dobra. Założyć trzeba pierścień władzy. Gdzie jest pierścień? Gdzie jest mój pierścień? O, tu, to, co to? Skórzane mieszki. Proszę, proszę. No to trzeba to pootwierać. No bez jaj. Ile ja tych mieszków mam? Dobra, 25, a ten co jest? Pełny monet. Aha, 50. Dobra, 50 sztuk. Złotka. Mamy prawie 5 tysiaków. Jakby coś ciekawego się znalazło, to będziemy mogli kupić. Mówicie, że warto kupować, jak tylko będę widział
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
zwoje przyzwania demona, zamiany w cieniostwora i tak dalej. No to jest niezły, niezły pomysł.
Trzymam się od tego z daleka.
Mhm.
Założyć pierścień, dobra, założyć pierścień.
To było oczywiste.
Gdzie tu jest pierścień? A to co jest jakieś wielkie?
Nie wiem, ty mi powiedz.
Wąski, niezbyt ciężki woreczek.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Znaleziono 10 sztuk złota. No to ładnie.
Na tajemnica.
Czemu to nie było? Znaleziono pierścień?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
No dobra.
To się nigdy nie zmieni.
Jakie tutaj mamy pierścienie? Rzeźbiony pierścień, zamorski akcesor jakiś tam.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Szukającego ognika, przed strzałami, przed ogniem.
On myśli, że to takie łatwe.
To mój pierścień. <laughs> Jak w ogóle.
To mnie wcale nie dziwi.
Pierścień nietykalności. Ciekawe, ciekawe.
Tego jest więcej, wierz mi.
Co to jest? Pierścień many.
To rzeczywiście prawda.
Pierścień należący do Laresy. Ja chcę swój.
Dużo by mnie to kosztowało.
Orlan. Patrz, mam swój pierścień.
Chodzą słuchy o spotkaniu kręgu w twojej gospodzie.
To mnie wcale nie dziwi.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Zgadza się, powinno się już było zacząć. Ciekawi mnie, co ich wstrzymuje.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Dużo by mnie to kosztowało.
Spotkanie zaplanowano na dziś?
O ile dobrze pamiętam.
Naprawdę w to wierzysz?
Mam nadzieję, że nie przeciągnie się jak zwykle.
W końcu to była jego decyzja.
O proszę, dostanę taki też kaftanik?
Sam by na to nie wpadł.
Nie przeciągnie się jak zwykle. A co masz innego do roboty?
Nie wiem, ty mi powiedz.
Siedzisz całą grę za tą ladą. <gasps> Biegnie Lares!
To było wiadomo od dawna.
Super! Gdzie mam siąść? Gdzie mam siąść? Gdzie mam stać?
To się nigdy nie zmieni.
O Jezu, co to się stało?
To było wiadomo od dawna.
Wow. <gasps> Złoty świecznik, widzicie to? Kurde, aż kusi, kusi, kusi.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Kord?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Kogo tutaj mamy? Orlan, Kord, Lares, Korda nie wiedziałem, Kord nie wiedziałem.
Trzymam się od tego z daleka.
Gan. Skąd my znamy Gana?
Nic mnie już nie dziwi.
Kawalaron wiem. A ty kim jesteś? Martin. O proszę!
Nie można na tym polegać.
Martin też jest. No to ciekawe są tutaj twarze.
Nic mnie już nie dziwi.
Widzi i słyszy się to i owo.
Ciekawe twarze.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Już? Możemy zaczynać? Halo, przyszedłem.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Halo. Ej.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Zaczynajcie. To chyba ja tu jestem najważniejszy. Hello.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Mój młody przyjacielu, zebraliśmy się dzisiaj, aby
O.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
uczcić twoje wstąpienie w szeregi Wodnego Kręgu. Ci tutaj będą cię teraz mieli na oku.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Rzecz jasna, to nie wszyscy członkowie Wodnego Kręgu, więc miej się na baczności.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Bez względu na to, czy odniesiesz sukces, czy coś zawalisz, i tak się o tym dowiemy.
On myśli, że to takie łatwe.
To mnie wcale nie dziwi.
Niniejszym wręczam ci pancerz gildii. Noś go z
Żadna wielka sprawa.
Fuck yeah.
dumą, ale nie daj się przyłapać w nim w mieście lub innych miejscach publicznych.
Czy coś się w końcu zmieni?
Pamiętaj, że nie chcemy się ujawniać.
On myśli, że to takie łatwe.
Nikt niepowołany nie może się dowiedzieć, kto należy do Wodnego Kręgu.
Sam by na to nie wpadł.
Nikt nie mówi o Wodnym Kręgu. To pierwsza i najważniejsza zasada.
Nie musisz mi tego mówić.
Nie łam jej. Jeszcze jakieś pytania?
Czy coś się w końcu zmieni?
Czy jeszcze jakieś questiony? Broń.
I to jest prawda.
A co z bronią?
Bronią kręgu jest pika, ale każdy członek może używać tego, z czym jest najlepiej zaznajomiony.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Oto jedna z naszych pik.
Trzymam się od tego z daleka.
Jakoś nigdy nie potrafiłem się do niej przyzwyczaić.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Może tobie lepiej pójdzie.
Nie, dzięki, ale nie. Pika bojowa wodnego kręgu.
Nie można na tym polegać.
Jak możesz mi pomóc?
Naprawdę w to wierzysz?
Poprzez wspomożenie pracy nad twoją zręcznością. Jeśli chcesz lepiej walczyć bronią białą, pomów z Kordem.
Widzi i słyszy się to i owo.
To mistrz w posługiwaniu się różnego rodzaju ostrzami.
Mnie mówi co innego.
Gan z kolei chętnie nauczy cię paru rzeczy o wyprawianiu skór zwierząt.
Sam tak mówi.
Od Martina możesz nauczyć się wiele o paladynach.
Kiepska sprawa.
Kawalorn z kolei umie się podkradać.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Może cię również nauczyć walki bronią jednoręczną oraz posługiwania się łukiem.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Zwróć się do Orlana, jeśli potrzebujesz noclegu.
Żadna wielka sprawa.
Wszystkie twoje potrzeby magiczne powinien zaspokoić Watras.
No to co, zmywamy się?
Ciągle to samo.
Muszę się zmywać.
Nie będę cię zatrzymywać.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Udaj się jak najszybciej do Watrasa. On zleci ci pierwsze zadanie.
W końcu to była jego decyzja.
Bracia kręgu, wracajmy do naszych zajęć. Ciągle nie udało nam się powstrzymać bandyckich porwań.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Trzeba rozwiązać ten problem jak najszybciej.
To się nigdy nie zmieni.
Adanosie, dbaj o równowagę tego świata.
Naprawdę w to wierzysz?
Okej.
Nie mów, że to nieprawda.
Dzięki, na pewno się nie przeciągnęło. Skąd my znamy tego Gana? Gdzieś go widziałem.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Dobra, mamy tą zbroję.
Mogę ci...
Zobaczmy, jakie ona ma parametry.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ochrona przed bronią. Proszę, 50, przed magią 10.
Jak mnie to cokolwiek obchodzi.
Niezła, niezła, naprawdę
Niczego nie Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
fajna sprawa.
Nie mów, że to nieprawda.
No cóż, dobra, to co? Lecim do tego Isgarota, nie?
Nie się z tobą.
Aha, przecież ja mogę sobie w takim razie założyć tą zbroję, bo nie jestem w miejscu publicznym.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Zanieśmy tą wiadomość, będziemy musieli lecieć do Wejtrasa. Kurde, kusi mnie to, żeby im strzelić jednym.
Znowu jedno z tych.
Je. Ej, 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 one są moje. Spaduwa, moja farma. Ej, miałeś pić na jeden strzał, no. Kompromituje mnie. I co? Podejdziemy jeszcze sobie do tego właśnie. O, może zrobimy tak. Podejdziemy do Isgarota. Jejku, ale groźne wilki. Nie. Ale mi się to teraz podoba, kurde. A tak niedawno jeszcze byłem taki słaby. A teraz już mogę zabić wilka. Uuu. Ale to jest po prostu fantastyczne uczucie. Mogę zabić wilka. Ciekawe, czy jak pójdę na takie polne bestie, to też walnę je na raz. O nie, a nie, jednak jak wejdzie kryt, to mają przerąbane. No właśnie, i o to chodzi, o to chodzi. Siłę mamy nawet na fajnym poziomie, ale mówię, siła nie da nam nic, jeżeli nie zostanie ona dodana do obrażeń broni. Bo z tego co ja wiem, ogólnie w grach zazwyczaj obrażenia krytyczne Może tak, obrażenia podstawowe to są obrażenia broni. A obrażenia krytyczne, jak wchodzi takie obrażenie krytyczne z jakimś tam procentem, to jest obrażenia broni podstawowe plus ilość punktów siły. Także po co inwestować w siłę, jak ona nie będzie dodawana, bo będzie mała szansa na dodanie tej siły do takiego ciosu. Dobra, Isgarot.
Hej!
Niech Innos będzie z tobą. Co mogę dla ciebie zrobić, wędrowcze?
Sorry, ze mną jest Adanos.
Mam wiadomość od Vatrasa.
Yeah! Kolejny poziom!
Co to za wiadomość?
List, proszę, oto on.
Dobrze, możesz powiedzieć Vatrasowi, że odebrałem jego wiadomość. Przyjmij jako zapłatę te magiczne mikstury, na pewno ci się przydadzą.
Nie piję ścierwa. Dobra, wiemy, dokąd prowadzi ta ścieżka.
Niechaj Innos zawsze macie w swojej opiece.
Ta ścieżka prowadzi do klasztoru magów ognia, więc spoko luz majonez. Jeszcze jedna rzecz mi siedziała w głowie, ale już zapomniałem. Fuck. Fuck. Coś miałem wam powiedzieć. Kurde. Aha, no tak, nie miałem wam powiedzieć, a miałem sam sprawdzić, jaki build mam tutaj zastosować teraz. Bo zaraz, ile mamy procent w jednoręczną? 49. Jeżeli bym zainwestował kolejne 5 punktów, to by było 55. Nie pamiętam, od ilu punktów już jest następny próg. O. Albo od 60, albo od 65% jest kolejny próg, czyli za 5% szansy trafienia krytycznego broni jednoręcznej, no czyli 5% posługiwania się bronią jednoręczną, zapłacimy 15 punktów nauki, a wtedy już w to nie będziemy inwestować, tylko zaczniemy inwestować w siłę, też do pewnego progu, w którym już będziemy musieli później płacić 15 punktów nauki za 5 punktów siły. To już jest później chyba troszeczkę nieopłacalne i wtedy już warto sobie zostawiać punkty nauki na... Dobra, później tutaj sobie poczyścimy. Punkty nauki na przykład... Ej, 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 moja farma! Spaduwa! Pierwszy ich zauważyłem! Fuck, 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 moi, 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 moi! Goblin, goblin, dawaj, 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 bo mi zabiją! No nie ruszajcie się!
Dobra robota! Jedna bestia mniej!
<laughs> Dwa gobliny mi zabili. No dobra, niech będzie. Na czym ja to skończyłem? A, no tak. Później będziemy inwestować w siłę, a później w naukę czytania tych wszystkich tabliczek. Tak sobie zrobiłem builda? Nie wiem, musiałbym zobaczyć do szafki. Ale zaraz skończymy odcinek, tylko jeszcze pójdę oddać tą paczkę ziół. Mam nadzieję, że to trzeba oddać do Cifera. Jeżeli nie, to będzie trochę fail, bo niepotrzebnie tutaj będę szedł w takim razie.
Czy to jest miejsce publiczne? Nie wiem. Lepiej wolę zmienić szatę na najemnikowską, bo jeszcze mnie zaatakują i co będzie? Dziwne, że w szacie najemnika mogę pojawiać się spokojnie w mieście, a w szacie wodnego kręgu nie. Właśnie! Kurde, będę musiał znaleźć jeszcze sobie te zaklęcia pomniejszające, bo bym zabił te dwa trolle, które są tam z prawej.
Nie musisz mi tego mówić.
Bym dostał zastrzyk lekki punktów doświadczenia.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Tu jest wilk.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Gdzie był Cifer? Tu gdzieś, nie?
Wiadomo od dawna.
Cifer jest.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Czy ta paczka bagiennego ziela przypadkiem nie należy do ciebie?
Nie musisz mi tego mówić.
A niech mnie! Skąd to masz?
To długa historia.
W końcu to była jego
Zresztą nieważne. Porządny z ciebie gość.
Kiepska sprawa.
Masz, weź to jako nagrodę.
On nawet nie wie, jak się trzyma.
Dobrej zabawy.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Najpierw pozwól, że sobie skręcę.
200 sztuk złota, tak? Dobrze widziałem?
Pokaż mi, co tam.
Jasne.
Widzi i słyszy się to.
Cóż ty masz ciekawego? Łago, ba, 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 ba. Nic, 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 co by mogło mnie zainteresować.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę pomagać wbrew pozorom.
Dobra, no to co?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Kończymy. Ja sobie tutaj zainwestuję w co będę chciał, czy w siłę, czy w... Ale chyba raczej jeszcze w posługiwanie się bronią jednoręczną.
Naprawdę nie mój problem.
I widzimy się w mieście.
On nawet nie wie, jak się trzyma
W następnym odcinku oddamy... Znaczy weźmiemy jakieś tam zadanie od Vatrasa.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Nie wiadomo już komu można ufać.
Na razie, dzięki za uwagę. Do usłyszenia.
Czy coś się w końcu zmieni.
Nie mam czasu.